Przygotowano i tylko gości oczekiwano. Chodźcie pożywać razem pospołu chleba i wina z mojego stołu. Albowiem wszystko przygotowano i tylko gości oczekiwano. Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. Albowiem wszystko przygotowano i tylko gości oczekiwano.
Bądźże pozdrowiona, hostyjo żywa, które Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. I Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej pustyni. Ty, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej pustyni. Bądźże pozdrowiona, drzewo żywota. Niech kwitnie, niech miłość, a jest zacnota. Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej pustyni. Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, Świętej Polsce. Najświętszej Maryi Panny Polski w niebo wziętej, uwielbiamy Cię i Ci służyć. Jezu Królu Polski, który zgłosiłeś słuszne pretensje do tronu Polski, uwielbiamy Cię, Faustyny i dzieło miłosierdzia Bożego. Przygotowałeś nasz naród do narodowej intronizacji. Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu Królu Polski, pod którego berłem Polska stanie się przewodniczką narodów. Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu Królu Polski, pod którego berłem Polska stanie się przedmurzem chrześcijaństwa. Uwielbiamy. Cóż Ci, Jezu, damy za błogosławienie serca Ci składamy, o Jezu. Boże nasz, Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo swoje. Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo swoje. Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim. Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim.
Boże nasz, Królu nasz, Król przez wieczny czas, Królu Jezu nasz. Jezu, Królu Polski, z którego łaski Polska staje się Królestwem Jezusa i Maryi, uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu, Królu Polski, który poprzez intronizację oczyścisz i uzdrowisz Polskę. Uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu, Królu Polski, który wybrałeś Polskę spośród wszystkich narodów na okazanie światła światu, uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu, Królu Polski, który zapowiedziałeś, że dzieło intronizacji będzie okupione wielkim cierpieniem, uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu, Królu Polski, którego zwycięstwo jest pewne, uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Dopełnienie odpustu zupełnego za procesją. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Jezu, Królu Polski, my Twoim narodem. Jezu, Królu Polski, my Twoim narodem. Czekamy na Ciebie, przyjdź na polską ziemię. Czekamy na Ciebie, przyjdź na polską Panie nasz, Boże nasz, Królu nasz, to przez wieczny czas. Królu Jezu nasz. Panie nasz, Boże nasz, Królu nasz, to przez wieczny czas. Królu Jezu nasz.
Procesja stop, przyklękamy.
Panie Jezu, mój Królu i Panie, z wielką radością Cię noszę w moich kapłańskich dłoniach. Serca tu obecnych uwielbiają Ciebie i tak bardzo kochają. Chodząc z Tobą po granicach Rzeczpospolitej, pokazuję Ci tę ziemię okradzioną, zhańbioną, zgwałconą, zniewoloną. Przyjdź, Królu, i zrób tu porządki. Od 370 lat czekamy na tą chwilę, aż staniesz się Królem Rzeczpospolitej. Błogosławiąc tu moje dzieci na procesji z przodu i tyłu, błogosławię każdego Polaka. Dobrego i złego, tego, co kocha, krzyż nienawidzi. Panie, Ty wszystko możesz. Pobłogosław każdego Polaka tu, na naszej polskiej ziemi i na obczyźnie. Tonus. Melchizedek, król Salemu, ofiarował Panu swemu chleb i wino na znak owej tajemnicy Chrystusowej. W mannie, co lud w puszczy bierze, i w Izaaka ofierze. W chlebie Eliasza podpłomnym, którym staje się niezłomny. I w baranku tym paschalnym jest niebieski chleb widzialny. Uczyń, Jezu, dobry z nieba, nas godnymi tego chleba. Jezu Królu, Tyś nam prawem i Tyś wodzem nam Pokrzep słabe duszy siły, aby Cię w tym chlebie czciły. Jezu Ojcze miłosierny, chociaż człowiek Ci niewierny, przebacz jednak nasze grzechy, a litośnie zlej pociechy. Byśmy łaską Twą zdarzeni, w cnocie byli umocnieni, a z ojcowskiego dziedzictwa dostąpili uczestnictwa.
Procesja rusza.
Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie chwałę wieczną chwałę. Ojca nieba Tobie wszystkie aniołowie, Tobie władze i niebiosy. Serafinowie, Tobie pieśni głosy, świętość, świętości, Bóg zastępów łaskawy. Angel ziemi, majestatu Twojej sławy, apostołów Tobie rzesza, Bóg proroków pełen chwały. Tobie chwałę nieść pospiesza, męczenników orszak biały. Tobie to przed król ziemi, w głębi serca i nadwoła. Tędy święta pieśń Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, co na słowo wiekuiste. Tobie żeśmy Wiecznej chwały wzywam zdrowie.